Witam, witam, Tiger dwa tysiące szesnasty. Ogólnie wam idzie bardzo słabiutko w sprawie pytań do wywiadu z W W-niem. Kiepsko, kiepsko wam idzie. Oj, chyba nie chcecie tego wywiadu. Bo takie pisanie wasze coraz mniej, coraz mniej. Chyba nie chcecie mieć tego wywiadu, wywiadu z nami coś zobaczyć. Oj, kiepsko wam idzie. W ciągu te kilka dni to i tak mało pytań dajecie w ogóle. Tylko jakieś pytania, które z kosmosu wzięte, przeproszeniem. Nie ma normalnych pytań. Coś słabo idzie wam. Ale daję wam jeszcze szansę. E, na stronie Wowunia możecie pisać do niego pytanie z pytaniami na wywiad. Ogólnie jak ktoś zlajkował sobie stronę Wowunia, to proszę pisać pytanie do wywiadu, bo z Wuniem wkrótce zobaczycie wywiad z nami. Tylko postarajcie się, bo jakoś słabiutko wam idą te pytania. Bardzo słabiutko. Dlatego postarajcie się, jak chcecie, żebyśmy zrobili dla was wywiad, to musicie obroty wziąć, żebyście mogli ulżyć, zobaczyć nas na wywiadzie, a nie tylko pierdolenia o szczepieniu, jak się mówi. Dlatego postarajcie się tych pytań, żeby było dużo, żeby był ładny wywiad zajebisty, a nie granie tak sobie. Macie pytania, skierować się do Wowunia na stronę, tam pisać pytania, on będzie to brał. Dlatego weźcie się i piszcie te pytania, bo jakoś słabiutko wam idzie. Chyba chcecie zobaczyć nasz wywiad, czy nie? Jak nie chcecie, to nie piszcie. A jak chcecie, to piszcie, żeby było więcej pytań. Macie czas jeszcze na to. Czekam na to, żebyście pisali pytania do naszego wywiadu, a nie a napiszę pytanie. Piszecie, ale bzdury, a nie poważnie. Ale to jest mały pikuś, to nie jest moja broszka, tylko wasza. Postarajcie się i wreszcie zobaczcie nasz wywiad raz a porządnie, a nie kręcenie tylko beka z tego.
Postarajcie się, ogarnijcie to, będzie wielo. Będzie wywiad z nami, jak nie, to nie będzie. Krótko na temat. Elo.